Ukraińska armia kieruje przekaz bezpośrednio do Putina. Ostre stanowisko ukraińskiego sztabu generalnego trafia na biurka Kremla. Gest, który w Kijowie nazywają sygnałem, w Moskwie może zostać odebrany zupełnie inaczej. Ukraina nie próbuje ukrywać swoich zamiarów. Równolegle pojawiają się informacje o operacji rosyjskiego wywiadu na terytorium NATO. Jednostki G R U miały przeniknąć na zaplecze. Uderzono w obiekt o kluczowym znaczeniu. Na arenie międzynarodowej napięcie podkręca Donald Trump. Lont zostaje podpalony. Emmanuel Macron domaga się od Unii Europejskiej użycia handlowej bazuki wobec Stanów Zjednoczonych. Padają słowa o zerwaniu relacji i możliwym uderzeniu w amerykańskie bazy w Europie. Odpowiedź Brukseli brzmi jednoznacznie: czas na wypchnięcie amerykańskiego buta z europejskiej ziemi. Pokój przez siłę i działania wyprzedzające. W Waszyngtonie wzywają Europejczyków, by pogodzili się z nową rzeczywistością. Tłumaczą też, czym Grenlandia w rękach Trumpa różni się od Krymu w rękach Putina. Skutek? Chaos. Panika na rynkach finansowych. Drugie takie oświadczenie w ciągu tygodnia. Londyn ostrzega przed poważnym problemem w związku z możliwą publikacją danych dotyczących cywilizacji pozaziemskiej. Na ulicach Berlina protesty. Szwecja oskarża białoruskie zakonnice o działalność szpiegowską. Pojawia się zapowiedź wielkiej wojny, a obok niej tradycyjne kąpiele w przeręblu. Aleksandr Łukaszenka zaskakuje skokiem do lodowatej wody. O tym i o wielu innych wydarzeniach do samego końca wydania. Szwecja oskarża mniszki z Białorusi o szpiegostwo oraz możliwe finansowanie rosyjskiej armii. O dużym skandalu informuje brytyjski The Telegraph. Według publikacji kobiety, które przedstawiały się jako zakonnice i sprzedawały pamiątki w kościołach, miały być powiązane z białoruskim klasztorem świętego Elżbiety. To właśnie ta instytucja, jak się twierdzi, otwarcie wspiera działania Putina w Ukrainie i utrzymuje kontakty z rosyjskim wywiadem wojskowym. Z ustaleń gazety wynika, że do incydentu doszło w jednym z kościołów na przedmieściach Sztokholmu. Zakonnicom pozwolono sprzedawać drobne upominki i rękodzieło. Z czasem pojawiły się jednak podejrzenia, że pieniądze zebrane podczas sprzedaży mogły trafiać na wsparcie rosyjskich sił zbrojnych. W sieci szybko nadano im przydomek zakonnice. Pojawiły się nagrania, na których kobiety pozują z rosyjską flagą, a nawet w kamizelkach kuloodpornych na terenach poza kontrolą Ukrainy. Proboszcz szwedzkiej parafii zapewnia, że nie znał reputacji białoruskiego klasztoru i nie miał żadnych podejrzeń. Podkreśla też, że twierdzenia, jakoby wierni, kupując pamiątki, finansowali wojnę w Ukrainie, są jego zdaniem nieuprawnione. Sprzedaż była symboliczna i, jak mówi, nie mogła mieć realnego znaczenia finansowego. Fico to nie papuga. Premier Słowacji Robert Fico ujawnił, że w miniony weekend prowadził tajne rozmowy z Donaldem Trumpem w prywatnej rezydencji Mar-a-Lago. Dyskusja, jak twierdzi, była długa, a jej głównym tematem pozostawała Ukraina. Cytat. W kontekście innych wrażliwych wydarzeń międzynarodowych jasno przedstawiłem słowackie stanowisko pokojowe oraz przekonanie, że dyplomacja i wzajemne słuchanie powinny mieć pierwszeństwo przed rozwiązaniami militarnymi. Koniec cytatu. Rozmowy dotyczyły także sytuacji w Unii Europejskiej, jej konkurencyjności, polityki energetycznej i migracyjnej. Trump, według Ficy, zgodził się z oceną, że U E znajduje się obecnie w głębokim kryzysie. Waszyngton ma liczyć się z głosem Bratysławy właśnie dlatego, że jak padło, Słowacja nie powtarza bezrefleksyjnie linii Brukseli w sprawie wojny w Ukrainie. Tymczasem Donald Trump ponownie podkręca napięcie. Emmanuel Macron domaga się od Unii Europejskiej uruchomienia tzw. handlowej bazuki przeciwko Stanom Zjednoczonym. Chodzi o antyprzymusowy instrument U E, narzędzie stworzone pierwotnie jako ekonomiczna broń wobec państw uznawanych za nieprzyjazne, a nie wobec sojusznika z NATO. Magazyn Politico pisze wprost: działania Trumpa i zapowiedź wojny handlowej z U E prowadzą do punktu zerwania relacji. Wśród centrowych i lewicowych polityków coraz poważniej rozważa się użycie tego mechanizmu, potężnego narzędzia odwetu, zaprojektowanego wcześniej głównie z myślą o presji ze strony Chin. Instrument pozwala na nakładanie ceł oraz ograniczeń inwestycyjnych wobec państw uznanych za naruszające zasady. Do tej pory Bruksela unikała konfrontacji, obawiając się nawet scenariusza wyjścia U S A z NATO. Dziś jednak sama dyskusja o bazuce wobec głównego sojusznika pokazuje, że napięcie osiągnęło poziom krytyczny, przyznają zachodnie media. W Brukseli mówią wprost, to niepokojące czasy. Waszyngton z kolei apeluje, by Europa nie wpadała w panikę i myślała strategicznie. Według sekretarza skarbu U S A Scotta Bessenta, Trump chce działać z wyprzedzeniem. Powód? Walka o Arktykę jest jego zdaniem nieunikniona, a Grenlandia może stać się celem Rosji lub Chin. Bessent w rozmowie z N B C News mówi o pokoju przez siłę i porównuje sytuację Grenlandii do Krymu. Twierdzi, że Europa wyszłaby na tym lepiej, gdyby Grenlandia znalazła się pod kontrolą Stanów Zjednoczonych. Cytat. Zachowamy nasze gwarancje w NATO. Jeśli Grenlandia zostanie zaatakowana przez Rosję lub kogokolwiek innego, konflikt wciągnie nas wszystkich. Dlatego lepiej już teraz postawić na pokój przez siłę. Uczynić ją częścią U S A i zapobiec wojnie. Stany Zjednoczone są dziś najsilniejszym krajem świata. Europa pokazuje słabość, U S A pokazują siłę. Koniec cytatu. Oficjalny sygnał do Donalda Trumpa wysłali także sojusznicy z NATO. Dania, Niemcy, Francja, Wielka Brytania oraz cztery inne państwa sojuszu wystąpiły ze wspólnym oświadczeniem w obronie Grenlandii. Podkreślono, że ćwiczenia wojskowe w Arktyce nie stanowią zagrożenia dla nikogo i służą wyłącznie wzmocnieniu bezpieczeństwa regionu. Cytat. Wyrażamy pełną solidarność z Królestwem Danii i narodem Grenlandii. W oparciu o proces rozpoczęty w ubiegłym tygodniu, jesteśmy gotowi do dialogu, opierając się na zasadach suwerenności i integralności terytorialnej, które zdecydowanie popieramy. Groźby wprowadzania ceł podważają relacje transatlantyckie i stwarzają ryzyko niebezpiecznej eskalacji. Koniec cytatu. Tymczasem, gdy świat skupia się na roszczeniach Trumpa wobec Grenlandii, prezydent U S A coraz częściej, w prywatnych rozmowach, wskazuje również na Kanadę jako nowe, słabe ogniwo w Arktyce.
Według informacji N B C News, Trump obawia się, że Ottawa nie jest w stanie skutecznie chronić swoich granic przed Rosją i Chinami i domaga się zwiększenia wydatków wojskowych. Amerykańscy urzędnicy mają już omawiać twardszą strategię arktyczną oraz możliwe porozumienie z Kanadą w sprawie wzmocnienia obrony. Apetyt Waszyngtonu coraz mocniej testuje spójność NATO. Europejczycy, jak pisze The Economist, rozważają scenariusze uderzenia w amerykańską obecność wojskową i wypchnięcia U S A z kluczowych baz. W tle sporu o Grenlandię w sojuszu może wybuchnąć poważny skandal. Jeśli Stany Zjednoczone przejmą Grenlandię formalnie lub siłą, zaufanie do artykułu piątego NATO o wzajemnej obronie zostanie poważnie podważone. Magazyn przypomina, że Trump już wielokrotnie kwestionował sens tego zapisu. W razie wejścia amerykańskich wojsk na wyspę, europejskie rządy staną przed ostrym wyborem: zignorować Grenlandię jako mało istotną i ratować więzi transatlantyckie, albo odpowiedzieć, zerwać relacje i wystawić się na presję ze strony przeciwników. Bruksela analizuje też narzędzia nacisku na Waszyngton. Jednym z nich, według The Economist, byłoby uderzenie w amerykańskie bazy wojskowe w Europie. Bez dostępu do takich obiektów jak Ramstein w Niemczech, Trumpowi znacznie trudniej byłoby projekować siłę militarną w Afryce i na Bliskim Wschodzie. Pilny rozkaz. Ministerstwo Obrony wzywa wojska do powrotu na pozycję. Misja zagraniczna przerwana. piętnastu niemieckich żołnierzy niespodziewanie opuściło Grenlandię zaledwie czterdzieści cztery godziny po przybyciu. Wyjazd nastąpił dzień po groźbach Trumpa dotyczących nałożenia ceł na Niemcy i inne państwa popierające Danię w sporze terytorialnym. Berlin utrzymuje, że misja zakończyła się zgodnie z planem i przyniosła istotne rezultaty. Oficjalnie dodatkową podróż po wyspie odwołano z powodu złych warunków pogodowych. Według Bilda rozkaz opuszczenia Grenlandii przyszedł z Berlina rano osiemnastego stycznia. Początkowo media pisały o tajnym i pośpiesznym odwrocie, później złagodziły przekaz. Wyjazd zbiegł się z ostrą krytyką Trumpa wobec obecności wojskowej sojuszników na Grenlandii. Bundeswehra podkreśla, że pierwotne zadanie, rozpoznanie sytuacji w ramach inicjatywy ćwiczeń i przygotowań, zostało wykonane. Cytat. Nasza grupa uczestnicząca w wielonarodowej misji rozpoznawczej na Grenlandii dziś planowo kończy realizację zadania. Żołnierze zdobyli na miejscu istotne informacje, które będą teraz omawiane wspólnie z partnerami z NATO w kontekście wzmocnienia bezpieczeństwa północnego Atlantyku i Arktyki. Koniec cytatu. A teraz scenariusz z pogranicza polityki i science fiction. Banki upadną, ludzie zostaną bez żywności i paliwa, winni mają być kosmici. Drugie szokujące ostrzeżenie w tym tygodniu płynie z Londynu. Była analityczka Banku Anglii Helen McCaw alarmuje przed globalną katastrofą. Jej zdaniem finansowy kolaps nastąpi w momencie, gdy Stany Zjednoczone oficjalnie potwierdzą istnienie pozaziemskiej cywilizacji. Sunday Times informuje, że McCaw napisała już list do prezesa Banku Anglii, wzywając do przygotowań. Według niej oficjalne uznanie U F O wywoła szok na rynkach, doprowadzi do upadku banków i zamieszek społecznych. McCaw, która przez dziesięć lat pracowała w Banku Anglii, przekonuje, że politycy i bankierzy nie mogą już dłużej ignorować rozmów o życiu pozaziemskim ani drwić z zielonych ludzików.
Jeśli padnie oficjalne oświadczenie i zostaną przedstawione całkowicie niepodważalne dowody, to, moim zdaniem, już po kilku godzinach rozpocznie się totalna niestabilność finansowa, stwierdziła. Jej zdaniem upadek banków doprowadzi do rozpadu systemu płatniczego, a na ulicach wybuchną zamieszki, bo ludzie nie będą w stanie zatankować samochodów ani kupić żywności w supermarketach. Przypomnę, zaledwie kilka dni temu brytyjski reżyser Mark Christopher prognozował, że latem tego roku, podczas Mistrzostw Świata w piłce nożnej, Donald Trump wygłosi sensacyjne oświadczenie o pierwszym kontakcie z obcą cywilizacją. Bez żadnych szczegółów i bez wyjaśnienia, skąd sam Christopher czerpie takie informacje, na falę doniesień o życiu pozaziemskim zareagował już także Dmitrij Miedwiediew, autor wielu osobliwych prognoz. Przypomniał swoje wcześniejsze przewidywania i z nieukrywanym zdziwieniem zauważył, że jego dawne, uznawane za absurdalne zapiski zaczynają się sprawdzać. Sam się do tego przyznał. Cytat. Najpierw pomyślałem, że to kolejna absurdalna prognoza, podobna do tych, które formułowałem w latach od dwa tysiące dwudziestego drugiego do dwa tysiące dwudziestego czwartego. Ale nie, to wiadomości z ostatnich dni. Prognozy jednak się spełniają. Koniec cytatu. Tymczasem pojawia się oficjalne wystąpienie ukraińskiego sztabu generalnego pod adresem Kremla. Prezent, jak mówią niektórzy, dla Putina. Ukraińska armia przestaje ukrywać swoje intencje, a przekaz brzmi jak bezpośrednie ostrzeżenie dla Moskwy. Naczelny dowódca Sił Zbrojnych Ukrainy, generał Syrski, stwierdził: obrona to tylko etap, bo w obronie nie da się wygrać. To cytat. Ukraina, według tych słów, przygotowuje się do ofensywy i planuje działania zaczepne w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku. W rozmowie z portalem Lewy Bereg Syrski ocenił, że Rosja nie porzuciła celu przejęcia kontroli nad całą Ukrainą. Zmieniły się jedynie terminy i dostępne zasoby. Dlatego rok dwa tysiące dwudziesty szósty ma stać się nową fazą wojny. Kijów stawia na strategię asymetryczną, uderzenia dalekiego zasięgu na terytorium Rosji, operacje sił specjalnych, również po rosyjskiej stronie granicy oraz przewagę technologiczną. Celem, jak podkreśla Syrski, jest zmuszenie armii rosyjskiej do marnowania rezerw na obronę. Generał wskazuje wprost, Rosja już dziś produkuje setki dronów uderzeniowych dziennie i planuje zwiększyć tę liczbę do tysiąca na dobę. Kluczowe przesłanie pozostaje jednoznaczne, negocjacje są możliwe wyłącznie z pozycji siły. Ukraina, jak padło w cytacie, nie zamierza oddawać ziemi zroszonej krwią i jest gotowa narzucić swoje warunki tym, którzy wciąż liczą na rozwiązanie siłowe. Równolegle pojawiają się informacje o rosyjskiej operacji wywiadowczej na terytorium NATO. Siły G R U miały przeniknąć na zaplecze i zaatakować kluczowy obiekt, zakład zbrojeniowy produkujący sprzęt dla ukraińskiej armii. Panuje przekonanie, że za zdarzeniem stoją struktury powiązane z Moskwą. Podejrzani zostali już zatrzymani. Według śledczych to agenci Rosji. Łącznie sześć osób, obywatele kilku państw – Hiszpanii, Kolumbii, Kuby, Rosji i Białorusi. Do zdarzenia doszło na terytorium Litwy. Wilno twierdzi, że celem było zniszczenie produkcji mobilnych stacji radiowego przechwytywania, kluczowych dla ukraińskich sił zbrojnych, a także innego sprzętu o wartości przekraczającej półtora miliona euro.
Sabotaż, w tym podpalenie, miał zostać przeprowadzony w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. Śledztwo wchodzi w końcową fazę, stąd fala oskarżeń pod adresem rosyjskiego wywiadu właśnie teraz. Dochodzenie nadal obejmuje osoby, które organizowały i koordynowały te działania. Jak podkreślił prokurator, wskazane osoby są powiązane z Głównym Zarządem Wywiadowczym Sztabu Generalnego Sił Zbrojnych Federacji Rosyjskiej. Z Moskwy już płyną apele, by Unia Europejska nie pogarszała i tak trudnych relacji. Padają oskarżenia o antypolityczną histerię Zachodu. Narracja o sabotażu, szpiegostwie i dywersji wraca po raz kolejny. Protesty ogarnęły stolicę. Krzyk, który, jak twierdzą organizatorzy, powinien zostać usłyszany przez Merza i innych liderów Unii Europejskiej. W cieniu informacyjnej blokady wokół wydarzeń w Iranie to irańska diaspora w Niemczech przejmuje rolę megafonu. Dziesiątki irańskich uchodźców wyszły na ulice centrum Berlina, przynieśli transparenty z hasłem Wolność dla Iranu, a także portrety młodej Iranki zatrzymanej za rzekome naruszenie zasad noszenia hidżabu. Kobieta zginęła później w jednym z teherańskich więzień. Uczestnicy demonstracji oskarżają władze Iranu o celowe zabójstwa tysięcy protestujących i wzywają Unię Europejską, by nie łagodziła presji na rządzący reżim. Cytat. Chcemy demokratycznego Iranu, chcemy niezależnego Iranu, jednocześnie sprzeciwiamy się interwencji militarnej, mówią protestujący. Koniec cytatu. Według Reutersa, powołującego się na irańskiego urzędnika, podczas antyrządowych protestów w Iranie zginęło co najmniej pięć tysięcy osób, w tym około pięciuset funkcjonariuszy sił bezpieczeństwa. Władze w Teheranie przekonują, że ostateczna liczba ofiar nie powinna już znacząco wzrosnąć. Jednocześnie Teheran wprost i bez ogródek ostrzega Donalda Trumpa przed odpowiedzią militarną, jeśli Stany Zjednoczone rozpoczną, jak to ujęto, polowanie na Alego Chameneiego. Cytat. Jeśli naród Iranu doświadcza dziś trudności i ograniczeń, jedną z głównych przyczyn jest wieloletnia wrogość oraz nieludzkie sankcje rządu U S A i jego sojuszników. Zamach na najwyższego przywódcę naszego kraju byłby równoznaczny z wypowiedzeniem pełnoskalowej wojny narodowi irańskiemu. Koniec cytatu. Tymczasem zupełnie inny obraz z Bliskiego Wschodu. Uroczysta ceremonia w Izraelu. Tysiące prawosławnych chrześcijan z całego świata przybyło do Kasr el Yahud, miejsca nad Jordanem, gdzie według tradycji miał zostać ochrzczony Jezus Chrystus. Po modlitwie pielgrzymi zgodnie z obyczajem trzykrotnie zanurzali się w wodach Jordanu. W święto Objawienia Pańskiego woda, jak wierzą, ma szczególne oczyszczające właściwości. Ale to nie jedyne nagrania, które dziś obiegają sieć. Przy temperaturze minus piętnaście stopni na kąpiel w przeręblu zdecydował się także Aleksandr Łukaszenka. Wszystko przebiegło bez komplikacji. Materiały opublikowała jego służba prasowa późnym wieczorem osiemnastego stycznia. Łukaszenka nie był sam, towarzyszył mu jego szpic o imieniu Umka. Pies do lodowatej wody nie wskoczył, ale wyraźnie obserwował wydarzenia z niepokojem.
Na koniec podróż w głąb historii. Najstarszy zamieszkały dom Rzymu, liczący ponad dwa tysiące lat, został udostępniony zwiedzającym. Legendarny dom Gryfów, nazwany tak od wizerunków tych stworzeń w jednej z sal, znajduje się w pobliżu Koloseum. Budynek powstał w szóstym wieku przed naszą erą, informują włoscy archeolodzy. Do naszych czasów zachowały się jedynie dwa poziomy. Na parterze widoczne są ślady atrium z basenem i mozaikami. Prawdziwe architektoniczne skarby kryją się jednak na drugim, podziemnym poziomie. Dostęp prowadzi tam wąskimi i stromymi schodami, co utrudnia bezpieczne zwiedzanie. Dlatego archeolodzy zaproponowali nietypowe rozwiązanie. Zwiedzający pozostają na górze, a przewodnik z kamerą na głowie schodzi w głąb starożytnego Rzymu. Opracowaliśmy system zwiedzania z transmisją na żywo. Operator ze smartfonem i kamerą schodzi bezpośrednio na obiekt. Dzięki sieci punktów dostępowych i wewnętrznemu Wi-Fi widzowie pozostają na górnym poziomie, a obraz i opis przestrzeni trafiają do nich w czasie rzeczywistym. Koniec cytatu. To, co dziś obserwujemy, nie jest serią oderwanych kryzysów. To jeden proces. Europa znalazła się w punkcie, w którym jednocześnie traci poczucie bezpieczeństwa, kontroli i wpływu. Grenlandia, Arktyka, napięcia handlowe z U S A, wojna informacyjna wokół Ukrainy. Wszystko to składa się na nową rzeczywistość, w której stare reguły przestają działać. NATO przechodzi najpoważniejszy test od zakończenia zimnej wojny. I nie dlatego, że ktoś już zaatakował, lecz dlatego, że sojusznicy zaczynają mówić różnymi językami. Gdy pojawiają się pytania o Grenlandię, Kanadę czy amerykańskie bazy w Europie, staje się jasne. Solidarność nie jest już automatyczna. Trzeba ją za każdym razem negocjować. Dla Polski to sygnał ostrzegawczy. Bez względu na sympatie polityczne, Warszawa opiera swoje bezpieczeństwo na stabilności Zachodu, a ta stabilność wyraźnie się kruszy. Gdy największe państwa skupiają się na własnych interesach, kraje wschodniej flanki muszą liczyć przede wszystkim na siebie. Unia Europejska reaguje nerwowo, bo czuje presję z dwóch stron. Z jednej Waszyngton, który coraz częściej traktuje sojuszników jak partnerów drugiej kategorii. Z drugiej realne zagrożenia na wschodzie. W efekcie Bruksela mówi o sile, ale działa ostrożnie, bo wie, że nie ma dziś przestrzeni na otwarty konflikt z U S A. Do tego dochodzi czynnik społeczny. Protesty, strach, zmęczenie kryzysami, inflacją i wojną za granicą. Społeczeństwa Europy, w tym Polski, są coraz mniej odporne na szok. Każda kolejna eskalacja, nawet informacyjna, uderza szybciej i mocniej niż kilka lat temu. Najważniejszy wniosek jest prosty, choć niewygodny. Świat nie zmierza ku stabilizacji. On przyzwyczaja się do permanentnego napięcia. Decyzje będą podejmowane szybciej, twardziej i z mniejszą liczbą kompromisów. A bezpieczeństwo przestaje być czymś gwarantowanym. Staje się zasobem, o który trzeba aktywnie walczyć. To wszystko na dziś. Dziękujemy, że dotrwaliście do końca. Subskrybujcie kanał, zostawcie łapkę w górę i bądźcie z nami. Życzymy Wam powodzenia, spokoju i mimo wszystko jak najwięcej dobrych wiadomości.